No witamy Was w drugim odcinku The Sims 2, wersja podstawowa, gramy z przyjemniakami, wel kumplami, wel tak dalej.
Wel przyjemniaczkami.
Jest ze mną Paper Monster.
<laughs> Tak, to cześć, już się tutaj w słowo wcisnęłam jak zwykle.
Właśnie, właśnie. <laughs> Dobra, jedziemy z tym koksem.
Tak, gramy taki lajcik. To będzie ostatni odcinek już z podstawki, bo zauważyłam, że ludzie ogólnie gameplaye to oglądają tak maksymalnie do drugiego <laughs> odcinka.
Mhm. Dokładnie. I to będziemy robić właśnie w taki sposób, że po dwa odcinki z każdego i tak chyba będzie najlepiej.
Dokładnie, tak będziemy sobie odkrywać, przypominać. Właśnie, o, on ma kanapki, podał kanapki, czy kto tam podał. I niestety popsuły się kanapki, bo nie można było jeszcze zostawiać resztek.
Nie, posprzątał kanapki. Mhm. Tak. I powiem ci, że tej opcji akurat trochę żałuję, że jej nie było od początku, bo ona była akurat fajna ta opcja, więc nawet jeśli to...
To była bardzo dobra opcja, naprawdę. Tak.
Tak. Wiesz co, te dziewczyny nie podrabiały zadań domowych. Ja mamy taki plan.
To niech odrabiają, nieuki jedne. <laughs>
<laughs> Mamy taki plan, że musimy tutaj właśnie na dobrą drogę sprowadzić tą oto dziewczynę naszą. Jak ona ma na imię? Liliana. A wcześniej mówiłam Angelika o niej.
To ta druga musi być.
<laughs> Tak, a tą drugą to no cóż, no.
Angelica.
Tak, Angelika. Dobra, to będziemy to realizować. Na razie proza życia, siku kubka.
Tak, standard. To też nie ma być jakiś taki gameplay, nie wiem, pełen wrażeń.
Dokładnie.
Ja tutaj teraz akurat patrzę, nie wiem, w instrukcję tej gry.
Mhm.
Ale tutaj
Ona była gruba.
ona jest strasznie gruba, no ale takiego od podstawki Simsów, nie?
Tak. Kurczę, nie umiem zapanować nad nimi. Ej, masz się wysikać.
Nad kamerą.
Masz... Nad kamerą też. Poprosić Daniela, bo z Danielem masz kiepskie relacje.
O właśnie, może się wymkną. Może się ktoś wymknie.
O. Dobra, możemy tak zrobić. Tylko która? Która jest na celowniku naszym?
Może ta grzeczniejsza, nie wiesz, niby taka cicha woda.
Tak, pójdzie do pokoiku, posiedzi sobie ponad, nie?
Aha. Ja zawsze wolałam tą czarną, <laughs> tą czarną.
<laughs> To bardziej zbuntowaną.
No.
Dobra, to ta zbuntowana właśnie chce, żeby odrobiła.
Tacy ludzie zawsze mają ciężej w życiu, a te takie idealne to kurde wiesz. Co złego to nie ja.
Mhm, dokładnie.
Dobra, co ty robisz? A, idziesz poprosić go o ten.
W ogóle ten dom, on jest ogólnie ładny, ale te pokoje, na przykład takich dziewczyn, to są takie, nie oszukujmy się, biedne.
Tak, są okropne. Zaraz je pokażę, tylko kurczę, chcę, żeby odrobiła to zadanie domowe razem z tym. Z ojcem, bo oni mają słabe kontakty.
A chcesz, żeby się nauczyła czytać.
<laughs> Tak, przy okazji nauczyła czytać.
Kurde, nastolatka, nie umie czytać. Ale to jest śmieszne, bo na studiach jak się pomaga koledze ze studiów właśnie odrabiać pracę domową, zadanie jakieś tam na uczelnię, to normalnie oni mają wspomnienie, że się nauczyli czytać.
Ja wam to pokażę. Mhm. Tak. No, proszę bardzo. Nastolatka. <laughs> O, matko, co za... Żarcie dali do kibla. <laughs> No jest ogólnie wieczór, więc tylko czekamy, czy się ona wymknie, czy nie.
Właśnie, to trzeba będzie kliknąć na telefon, nie?
Tak, tak, tylko ja jeszcze może...
Czekaj, tam chyba było od północy to było? Weź tam molestuj ten telefon.
Jeszcze nie ma. Dobra, zapaść dyrektora już jest od podstawki, tak swoją drogą.
I tak jest, no. Ja pamiętam, to była chyba jedna z takich pierwszych rzeczy, które w ogóle odpaliłam, bo ojeju, co to jest, co to jest?
Mhm.
A ten...
I potem...
I kurde, nie wiem, chyba z tej pogawędki z dyrektorem miałam z 10 punktów.
<laughs>
W instrukcji nic o tym nie pisali.
O.
Czekaj.
Samemu do odkrycia.
O proszę, w instrukcji pisali na przykład, że można zatrzymać proces starzenia, stosując małe oszustwo w grze. I wciśnij tam kod wpisać, nie?
Mhm. Dobra, czy właśnie a propos starzenia się, czy dajemy im możliwość zrobienia dziecka?
Tak, robimy. O Jezus, a ile im zostało do tego?
<laughs> 6 dni. <laughs>
Uuu, to oni już staruchy.
Tak, no kurczę, zapomina, że mają trzecie dziecko.
A niech mają, wiesz, tam 500 plus i te sprawy, nie?
<laughs> No właśnie. I co, poszło wam?
Słucham, czy będzie? I co jest muzyczka?
A jeśli mówię? Nie, niestety.
Ech.
O, jest! Jest!
<gasps> Zaciążyła, yeah!
Ta, Daniel się postarał. W ogóle to wzdychanie, jak oni tu łóżku tam robią, to lepiej ściszyć głośniki.
A wyłączyłeś filmiki.
Znaczy nie, bo oni już mieli ze sobą barabara, więc chyba temu się nie pokazuje, wiesz?
Nie, przy każdym chyba. A nie, może i nie, może i nie. Kurde, to co ja była? Boże, to ja swoimi simami tylko w kółko z nowymi simami. Masakra, ale byłam głupim bachorem.
<laughs> Nie no.
Bo u mnie to zawsze było, wiesz, gram, jest ten filmik, nie?
Mhm.
I ten moment, czy ktoś z rodziców wlezie do pokoju.
<laughs>
A ja tu, wiesz, simowy pornuch, nie?
No, dokładnie. Dlatego mówię, że te odgłosy są, ale naprawdę, te odgłosy są takie, żeby nie mieć...
Wiesz, tam odgłosy to jeszcze się da ściszyć, gorzej jak masz na monitorze na cały ekran takie scenki.
<laughs> Dokładnie. To jest jak te memy, kiedy rodziców nie ma w pokoju, to wszystko super, nie? Kiedy rodzic wchodzi do pokoju, to jakieś sceny.
<laughs> Bez kitu, a w ogóle nie oglądasz jakiś film, a tam wiadome sceny, oglądasz z rodzicami i wszystko, wiesz, na wdechu jednym.
Mhm. Tak.
To powinno być zakazane, po prostu kręcić takie filmy, ludzie.
Wymknąć się z domu. No, dokładnie. To co, wymykamy się, nie?
Tak, jest już możliwość?
Mhm. Tak, dałem. Ja właśnie z kimś czy samemu?
Nie, nie, no z nim trzeba. Bo to chodzi o to, że wiesz, sobie z jakimś kumplem wyłazisz.
Aha, dobra. Mhm. A powiedz mi, jak obraz widzisz?
Widzę, tak. Tam wiadomo, czasami ten laguje, nie?
Mhm.
Ej, może ona się jakoś odstawi.
Zabierze mnie o pierwszej w nocy.
A nie, nie mamy więcej ciuchów, mamy tylko to, co ona ma.
Ale mamy makijaż.
O, właśnie, to niech się odstawi jakoś z makijażem.
Haha. On przyjdzie o pierwszej, także spoko.
Chłopakowi. Swojej sympatii.
<laughs> Zaraz tutaj zrobimy co trzeba.
A co tam zupa stoi?
No właśnie ci mówiłem, że oni zanieśli zupę do tego, do kibla.
Jezus!
<gasps> Fryzurę zmieniamy?
Właśnie, a pokaż, co by tu mogło być? Może takie rozpuszczone fale?
No, też o nich pomyślałam właśnie, żeby takie, wiesz.
Bo co tutaj jeszcze jest? A, takie to już tam.
Chyba że czapka incognito.
<laughs> Nie, odpada to, wiesz. Za mało, o tak. Dla chłopaka to tak, wiesz, się nie ubierzesz.
<laughs> Dobra.
Dobra, jedziemy, dawaj tak.
Czyli tak, mamy to.
Ten tusz do rzęs, ten drugi. Ten bardziej, nie ten, ten drugi.
Czyli tuż do rzęs, czyli to, nie?
Nie, nie, tusz do rzęs to jest to, co...
Aha, dobra, okej, skumam.
To.
<laughs> Okej.
To jest cień do powiek.
Dzień dobry, tak jest.
A nie, czekaj, tamto to nie było tusz do rzęs, przepraszam, to była kredka. Eyeliner, tak.
Eyeliner.
Ja to na to zawsze mówię tusz do rzęs, bo tam są takie rzęsy narysowane, ale nie, to jest eyeliner.
Tak, tak. A coś właśnie z tego, co teraz przesyła?
O, takie krechy jej zrób, tak, te tutaj, o to.
Wszyscy te krechy wybierają, wszyscy na...
No, taki wiesz, Amy Winehouse, nie?
Tak. Szmina jakaś konkretna.
Czekaj, może czerwoną szminkę, o tą, ona jest taka chyba najbardziej, nie, czekaj, ta jest chyba bardziej czerwona. Jezu, jaka lampucera.
<laughs> Ta, nie?
No.
Dobra, a coś jakiś puder ten?
Boże, ona wygląda jak taka stara pudernica w tym momencie, no ale no co się nie robi dla chłopaka. A, tak, to jest ten,
Dokładnie. <laughs>
Boże, puder.
Puder i wyznania gejszy, nie?
No naprawdę to jest takie białe, nie? Nie, weź ten, nie ten, ten drugi.
No.
Ten. No, on jest taki różowawy.
No, jest idealna po prostu.
Dobra, to nie.
Okulary nie, nie?
A brwi ona ma jakie?
Nie brwi, ona ma
To daj jej takie wyskubane. O, te.
te, nie?
No, <laughs> wyskubane.
Dobra. <laughs>
To jesteśmy w roku 2005, to wiesz, wtedy wyskubane brwi to była oznaka po prostu super dbałości o siebie.
Te czwartym, premiera czwartym.
Kreseczki.
Dokładnie. No to jedziemy w takim razie na rendezvous.
Uuu, ona się cieszy, no. Ten Damian, czy jak mu tam na pewno będzie zachwycony.
Ach, no na bankowo, no kurde, no zobaczyć taką laskę to wiesz. Wyjdę na zewnątrz, na niego zaczekam, nie? Pod blokiem.
<laughs> Tak już czeka na niego.
<laughs> O, przyjdzie jakiś autem, bo nie pamiętam, jak to było.
Tam taka limuzyna przyjeżdżała. Limuzyna? No chyba tak.
Uwaga, godzina pierwsza.
Zaraz zobaczymy, czekaj już, ile tam jeszcze minut zostało. O, już powinien być. Ej, gdzie on jest? Facet.
<gasps> Olał ją?
Spóźniasz się.
Co? Nie, jest, dobra, jest.
Jest limuzyna, a jednak limuzyna.
<laughs>
Ej, i on w ogóle tym prowadzi, nie?
Jak to on wygląda, to ja bym ją ukradł.
No wymykają. W ogóle wymknęli się, nie? Żeby nikt nie wiedział. Taka limuzyna wielka, wielka podjeżdża, nie? Nikt nie zauważy.
Dokładnie, a śmieję się z tego, bo ona, wymknęli się razem, ale ona usiadła na drugim końcu tej limuzyny.
Spokojnie, gdzieś tam przyparkują i już tam on sobie do niej dołączy.
<laughs>
Na to tylne siedzonko.
A, no tak. Dokładnie, zobaczymy relacje, jak będą rosły. O, przyszła. <gasps> Skrada się.
Czekaj, a wróciła? Ej, szkoda, że jej policja nie złapała. A w ogóle jak ona się skrada, nie?
No. <laughs> Tak, to jest super. Damian i ja wymykamy się.
Fajnie jest robić coś zakazanego. Ta ucieczka kosztowała mnie sporo sił, ale zabawa była tylko warta na tym tylnym siedzeniu tej limuzyny.
Kurde. Aż zgłodniała normalnie.
<laughs> Gastrofaza, to ja nie wiem, co oni robili. <laughs> Dobra, niech idzie spać, bo...
No tak na pewno, a siostra jak się wymknie, to przyjdzie z policją.
No, to na 100%.
Ech, szkoda, liczyłam, że Tom złapie policja. Szkoda.
To zrobimy jeszcze raz, tak, także spoko. A właśnie, czy dla niepoznaki rodziców zmieniamy je z powrotem makijaż, czy zostajemy buntowniczką na zawsze?
A tak, zmieniamy jej, oczywiście.
Dobra.
Wiesz, nie może chodzić jak taka pudernica.
Tak na...
<laughs> Brwi też jej niech odrosną.
<laughs> Czekaj, kupię im tutaj tą. Żeby nie musiała schodzić do rodziców do łazienki. Lustra były tu. Dobra, jest ok.
Ale wiesz, czekaj, aha, nad tą, dobra. Nad umywalką.
Mhm.
W ogóle u nich zawsze ta wieża tak gra.
Tak, dokładnie. Tylko najlepsze, że ja nie słyszę muzyki, więc nie wiem, co się stało. Ale spoko. Dobrze, te dziewczynki w takim razie niech się ogarną.
O, ta śni o tym typie, nie?
<laughs> No tak. Kiedy ją budzimy? Tak, tak na styk przed przyjazdem autobusu?
A tak, spoko. Zażrę jakąś kanapkę.
Jak da radę.
Czy co tam stary robi właśnie? Mógłby się nauczyć trochę gotowania.
Naleśniki robię.
Patrz.
Naleśniki. Stary jest zmęczony, bo tu potomek niedługo będzie.
Męczył się robieniem tego potomka.
<laughs> Tak, dokładnie.
Teraz żonce robić naleśniki, spełniać zachcianki, nie?
No tak, tak będziemy robić właśnie. A oni do roboty. Ojej. Co się dzieje?
O Jezus, oni wszyscy, kurde.
Kto to przyjechał?
Samochód do pracy dla Daniela. Tak?
Nie.
Nie? Dla Marysi?
No Marysia, ale Marysia nie porzuciłem nią pracy. <gasps>
Ojej.
To ma iść czy nie ma iść?
Dobra, olać.
Olać.
Ona jest teraz w ciąży, ma inne zmartwienia.
No, zaraz chwyci za słuchawkę i zrezygnuje z pracy. Dziewczyno, obudź się, bo musi zmienić sobie makijaż.
Zmień wygląd, okej. I zrób sobie to, a ty idź, dziewczyno, coś zjedz, albo chociaż bądź przykładną córką i posprzątaj ze stołu. Będziecie jeść spalone na...
Że, a tamtemu się spaliły te naleśniki.
<laughs> Tak, właśnie to chciałam powiedzieć. No cóż, będą jeść spalone.
<laughs> No trudno.
<laughs> To trudno.
<laughs> O właśnie, mnie zawsze w tej grze jarało, że jak zjesz, wiesz, jakieś stare żarcie czy co, to nie wiem, zżygasz się.
Mhm.
Znaczy to tak ostatecznie tak nie wyglądało, ale takie by plotki przed grą, że będą, wiesz, żygać na potęgę i takie tam.
Tak, może się zatruć.
Dobra, to wszystko to musisz powyłączać teraz na ten.
Ale nie, jak się zatruje... Tak, jak się zatruje, to...
I brwi jej zmień jeszcze na jakieś bardziej zarośnięte.
Aha. Jak się zatruje, to biegnie wymiotować chyba.
Na pewno w ciąży wymiotuje.
Nie wiem.
Mnie to zawsze ora, że idziesz żygnąć, nie?
Na pewno w ciąży, tak.
I potem cały kibel jest brudny. Daj na te ostatnie, na ten...
<laughs> Tak.
No, na te pierwsze. Nie. A nie, na te ostatnie.
Na te, tak? Najlepsze jest to, że gramy tylko kilka minut samą pod... A, dobra mamusia. Gramy samą podstawkę tylko i dopiero kilka minut, a mamy tyle zajęć, abyśmy, nie wiem. Zostaje mąż?
Nie, mąż idzie do roboty.
Dobra, mąż idzie do roboty, dzieci idą do szkoły.
A jemu pęcherz umiera.
Tak? Ojej, to się w pracy wysiusia, chyba. <laughs> Ale jaki ten? Kim on jest? Asystent trenera, a to temu taką ma taksówę, dobra.
<laughs> Jaka fajna bryka.
O, a proszę państwa, jak działają The Sims 2. Tego nie macie w czwórce chyba. <laughs> Je sobie śniadanie na tym hokes się to nazywa?
Nie wiem, jak stołek barowy, o.
Odwrócona do...
<laughs>
Stołek barowy, odwrócona do tego i rozmawiałem. A właśnie, ty masz dziecko do szkoły. Co ty tu jeszcze robisz? Ty masz być przykładną córką.
Tak, ona taka buntowniczka, ale 4+.
<laughs> No leć. No.
Ej, no babo.
Go, go.
Obiegnie.
Dobra. I teraz mamy tylko samą Marysię. Marysia głodna jest.
O Jezus, Marysia się nie nażarła, a dziecko głodne tam w środku.
Marysia niech sobie weźmie.
Bo te zapiekanki to takie gówno trochę, no.
<laughs> Ojej. No trochę tak, ale sama sobie je zrobiła.
Więc sorry, tak masz to, co sobie o, przyjechała.
Możemy zwolnić i pana sprzątacza zatrudnić.
<laughs> Na odmianę.
Pan sprzątacz jest lepszy, zawsze go bardziej lubiłam.
No, zdecydowanie. Dobra, jakie pomysły na dalszą rozrywkę?
No nie wiem właśnie, bo już 20 minut nagrywamy, tak ci powiem.
O, proszę.
Także czas leci po prostu jak... O! Dziecko daje się we znaki. O, i kibel z miejsca się wywrócił.
<laughs> Zostawiamy to naszej pani do domu, do sprzątania?
No pewnie. Znaczy, no pani sprzątaczce, kurde, nie?
No, niech się na coś... Tak, pani sprzątaczce, dokładnie. No to miałem, przepraszam, pomyłkę.
Do sprzątania.
Dobra, to Marysią sobie jeszcze zjemy jedną zapiekankę.
Odstawiła się tak, kurde, dla Daniela, przyjemniaczka, przyjemniaka, kumpla. To teraz do kibla niech idzie żygowiny ścierać.
<laughs> Otóż to jest jej miejsce, także...
<laughs> Tak.
O, proszę bardzo.
<laughs>
Cyk, pyk i już. Pani poznała swoje miejsce.
Dokładnie, niech jeszcze te naczynia z tego kibla zmyje.
No, przydałoby się, bo to tak...
O, jest.
Proszę, <laughs> jak ona cię słucha w ogóle.
W ogóle <laughs> ja tutaj, wiesz, wydaję jej polecenia, nie?
<laughs> Dokładnie.
Teraz tam w jadalni ze stołu byłoby dobrze posprzątać. O, już mnie nie posłuchała. Gdzie ona lezie? A, łóżko idzie pościelić. Marzyła o tym łóżku. No ale cóż.
Ale trudno.
Oj, no przykro mi, Kasiu Langerak. Właśnie tam w tym łóżku się odbywały rzeczy, o których nie chciałabyś wiedzieć. Został tam poczęty potomek.
<laughs> Dokładnie.
Kolejny Daniela.
Tak jest. Niestety twoje marzenia rozbiły się jak to szkło, które nosisz do mycia.
<laughs> Tak.
Ej, dobrze. To co, będziemy kończyć w takim razie?
Chyba tak już, no bo tutaj co robić? Takie najśmieszniejsze rzeczy zrobiliśmy, wymknęliśmy się.
Mhm. Zapłodniliśmy na dalsze przygody.
Tak, a ile mają te nastolatki do końca bycia nastolatkami?
O!
O, no, Kasia!
9 dni.
Znowu trzeba, ile mają? 9 dni.
9, 9, tak.
Dobra, to ja ci powiem tak. 9 dni. Spoko, bo jak zainstalujesz na studiach, to one będą mogły z miejsca chyba już na studia pojechać. Albo wybierzemy je z listy i wyślemy je do kampusu.
Mhm, jest taka opcja.
No, też tak może być. Dobra, jest plan w takim razie na studia.
Bo to właśnie chodziło o to, że my chcieliśmy coś z nastolatkami, żeby właśnie wysłać na studia.
Mhm. No i tam będziecie oglądać wszystkie te rzeczy, jak się zakochują, całują i... Znaczy one się już dawno całowały, więc filmiku chyba też nie będzie.
Dokładnie. Tak, komórę kupimy.
A, komórę kupimy, to jest.
Komórę MP3.
<laughs> Coś nieznanego.
MP3. To były czasy, co?
Tak, to były czasy mieć MP3 i te czasy, gdzie kupiło się MP3, zapełniło się jej pamięć i kurde, smutno, co dalej?
O Jezus, i potem rozkminiasz, kurde, którą piosenkę mniej lubię, bo mam fazę na inną.
Trzeba żonglować piosenkami. <laughs> Dokładnie.
No, to było coś takiego, że ta lista tych piosenek nie była taka stała.
Mhm. Trzeba było żonglować właśnie też cały czas.
No, dokładnie, tak, tak.
I zamówię jeszcze ogrodnika, bo będziemy potem mieli taki syf.
Okej. Opiekunka do dziecka. Już jest dostępna.
Już jest dostępna w podstawce.
Jakie my tu dzieci mamy?
Dobra, pan ogrodnik. Ale za to nasza córeczka przywiozła sobie...
Ma dobre ocenki?
Tak, tak.
O, jak się cieszy. A, będzie się podniecać.
Ta, ale ta druga też dostała lepsze komunikat.
A teraz ta. Co, Gacha swojego przywiozła?
No oczywiście, że tak. O, wychodzi. Ciekawe, czy będzie... Jaka będzie reakcja?
No, o, ona ma złe ocenki.
Nie, piątkę ma. Ja nie wiem, czemu narzeka.
A czemu taka smutna była i zrobiła to, co ja zawsze robiłam, jak dostawałam do domu listę z ocenami, czyli poszło do kosza.
<laughs>
<laughs> Tylko wiesz, obdzierałam nazwisko swoje z tej listy i już do kosza. A <laughs> potem moja mama wraca z wywiadówki, a dostałaś listę ocen, gdzie ją masz, dlaczego mi jej nie dałaś, nie?
Nie.
A ja poszła do kosza. <laughs> Czym się tam chwalić?
<laughs>
<laughs> Moi rodzice to nie mieli już siły do mnie. <laughs>
Ale przecież chodzili na wywiadówki, to się chyba też dowiedzieli, jak to tam wszystko grane jest.
No wiesz, na te wywiadówki to powiem ci, że tak chodzili sporadycznie, bo potrafiło mi się zapomnieć.
<laughs>
No. Jezus, ja ci powiem, że w dzisiejszych czasach z tym jakimiś, nie wiem, librusami, to ja bym, kurde, życia nie miała, ludzie. A tak to co, no, miałam jakieś tam swoje tajemnice, nie? Wpadła jakaś jedynka.
No dokładnie.
No wiadomo, że to poprawiłam potem, no wiesz, jacy są starzy, nie? O Jezu, masz jedynkę i ci kurde trują głowę i to już cały dzień z życia wyjęty, nie?
Mhm, dokładnie.
A tak to wiesz, zanim się skumali, to już było poprawione i w dupie, nie?
Tak. Wszystko wróciło do normy.
No, <laughs> tak, nic nie było, jaka jedynka, przepraszam bardzo.
<laughs> <laughs> Dobra, to co? Kończymy.
No, kończymy półgodzinny tym razem gameplayek. Ci, co lubią maratony, będą zadowoleni.
Tak.
Ci, co nie, no to niestety.
<laughs>
Ja nie jestem zadowolony, musiała edytować przez 2 godziny chyba. Jeszcze majówka będzie zaraz. Ja nie wiem, czy O Jezus, przepraszam, to ziewnęło mi się. Jeszcze była majówka.
Nie, rozłączyło mnie z Discorda, nie.
Oj, szpadel, zniknąłeś mi. Szpadel, zniknąłeś mi!
<laughs> Tak, tak, ale dobra, będziemy kontynuować te nagranie głosowe, żeby tam potem nie majstrować z tymi wycinaniami.
Dobra. W każdym razie chciałam powiedzieć tylko jedną rzecz, że niedługo majówka, więc nie wiem, jak to wyjdzie mi z tym edytowaniem.
No, ja myślę, że dostaniecie te Simsy dopiero dużo po majówce, tak mi się wydaje, bo jeszcze mamy inne materiały.
No, chyba tak, bo my tu mamy całą masę. Chociaż nie. A, dobra, w najbliższą środę to na pewno nie. <laughs> Bo bym musiała dzisiaj zacząć chociaż pierwszy odcinek, a mi się już nie chce.
<laughs> Tak jest, dobrze. Była ze mną Paper Monster.
Cześć, żegnajcie! Żegnaj podstawko, adios!
Adios, rozbudowana podstawko, sympatyczna podstawko.
Najlepsza podstawka w serii, mówię to obiektywnie. Jako wielka fanka klasyka, dwójka ma lepszą podstawkę.
Tak jest, ja się pod tym podpisuję, absolutnie. Dobrze, no to widzimy się na studiach.
No, tak, niestety, o Jezus, będę musiała wrócić na studia, nie.
Pa, pa.